Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, witam Was serdecznie w dniu naszego Narodowego Święta. Czytamy dzisiaj fragment Ewangelii według świętego Łukasza. Dziesięciu trędowatych wychodzi w kierunku Pana Jezusa, proszą Go o uzdrowienie. Pan Jezus ich uzdrawia, wysyła ich do arcykapłanów, aby tam mogli zgłosić im swój powrót do zdrowia, aby mogli być zaakceptowani ponownie do wspólnoty. I potem na koniec tej Ewangelii widzimy, że spośród tych dziesięciu tylko jeden wraca, aby podziękować Jezusowi za uzdrowienie. I jest to Samarytanin. Pan Jezus się dziwi, czyż nie dziesięciu uzdrowiłem? A następnie mówi do Samarytanina, idź, twoja wiara cię uzdrowiła. Ważny jest chyba ten fakt, kochani, dziękczynienia, że dziękczynienie z naszej strony w jakiś sposób jakby potwierdza otrzymaną łaskę, utrwala otrzymaną łaskę. Jak człowiek za łaskę otrzymaną, ale za wszystko dziękuję, to jakby ta łaska jest utrwalana. Ale to, co mnie szczególnie dzisiaj w tej Ewangelii uderza, to fakt, że pośród tych dziesięciu trędowatych, którzy razem przychodzą do Jezusa, jest jeden Samarytanin. Izraelici i Samarytanin, którzy żyją w wielkiej nieprzyjaźni. Wszystko ich różni. Oni nigdy ze sobą nie przebywają, nie mogą ze sobą przebywać, ale zobaczcie, ta zaraza, ta choroba, ten trud, ten, ten, ta straszna choroba, ten trąd sprawia, że oni zapominają o tym, co ich dzieli i razem szukają pomocy u Jezusa. Kochani, dzisiaj mamy święto narodowe. Wiemy, ile nas dzieli w naszym kraju. Widzimy to na ulicach, czasami pod kościołami. Jakżeby to było piękne, gdyby ten czas tej zarazy, którą przeżywamy, tej trudności, tej choroby, tego wirusa, gdyby sprawił, żebyśmy zapomnieli o tym, co nas dzieli, a wszyscy razem udali się po pomoc do Pana Boga.